Wyobraź sobie czas, na długo przed tym, jak gwiazda zabłysła nad Betlejem, gdy Słowo Boże istniało w niewidzialnej i niezgłębionej krainie. Co by było, gdybym powiedział ci, że cud Jezusa nie zaczął się w stajence, ale w samym sercu stworzenia? Tak, zanim zaczął chodzić pośród nas, utkał już tkaninę naszego wszechświata z łaską i celem. Co to ujawnia na temat Jego tożsamości i misji? Pokazuje nam, że Jezus nie był tylko postacią historyczną, był i jest fundamentem wszelkiego życia i cudów. Dlatego teraz zapraszam Cię do refleksji nad cudami, których Jezus dokonał w Twoim życiu. Podziel się swoją historią w komentarzach poniżej. Daj nam znać, skąd jesteś i pamiętaj, że Jezus jest z Tobą na każdym kroku drogi. Niech Cię obficie błogosławi. Kiedy Jan stał na wygnaniu na wyspie Patmos, otoczony rytmicznym pluskiem fal i samotnością swojej boskiej izolacji, najgłębsze spotkanie pochłonęło jego duszę. To właśnie tutaj, w tym odległym schronieniu, rozstąpiły się zasłony między tym, co ziemskie, a tym, co boskie, oferując mu wizję bezprecedensowej jasności, wizję zmartwychwstałego Chrystusa w całej jego chwale. Scena rozwijała się w żywych szczegółach, gdzie Jan ujrzał Jezusa, nie w pokorze prostego cieśli, ani niezwiązany z ziemską formą, ale promieniujący majestatem godnym Króla Królów. Jezus ukazał się z włosami białymi jak wełna, szczegół nie tylko estetyczny, ale symbolizujący czystość i wieczną mądrość. Ten uderzający obraz, przesiąknięty symboliką, przedstawia Jezusa jako przedwiecznego, tak jak opisali go prorocy przed nim. Jego oczy, jak wspomina Jan z podziwem, były jak płonący ogień. Ta obrazowość przekracza ludzką zdolność pojmowania, uchwytując intensywność spojrzenia, które widzi najgłębsze głębie duszy. Były to oczy, które przebijają się poza powierzchniowe fasady, sięgając prawdy spraw. Oczy, które płoną zarówno sprawiedliwym osądem, jak i bezwarunkową miłością. Przypominają, że podczas gdy Chrystus jest wcieloną miłością, Jego wgląd jest głęboki, a Jego sprawiedliwość doskonała. Poprzez te oczy objawiają się wieczne cele i plany Boga, oferując jasność oczekującemu Kościołowi. Głos Jezusa rozbrzmiewał dźwiękiem wielu wód, symfonią boskiego autorytetu i pokoju. Wyobraź sobie kaskadę, potężną, ale kojącą, odzwierciedlającą głos, który przemówił do stworzenia, a teraz zwraca się do jego ukochanego ucznia. W tych niebiańskich dźwiękach Jan słyszy autorytet, który rozkazuje wiatrom i falom, połączony z łagodnością, która zaprasza zmęczonych do znalezienia odpoczynku. Ta dwoistość przedstawia Jezusa zarówno jako lamentatora, jak i odkupiciela, tego, który koi wzburzone morza ludzkiego serca.
W tym dramatycznym odsłonięciu boskiej obecności Jezus jest przedstawiony jako trzymający siedem gwiazd w swojej prawej ręce, co sugeruje Jego suwerenną kontrolę i opiekę nad eklezją, zbiorowością Jego naśladowców na ziemi. Obraz podkreśla Jego rolę jako obrońcy i podtrzymującego, potwierdzając Jego wieczną czujność nad losem tych, którzy Mu służą. Co więcej, z Jego ust wyszedł ostry obosieczny miecz, symbolizujący Słowo Boże, Słowo, które osądza i przekonuje, ale także pociesza i odkupuje. Ilustruje to moc i autorytet boskiego Logosu, który był integralną częścią od początku stworzenia, duchową rzeczywistością łączącą doczesność z wiecznością. Wizja Jana na Patmos służy jako żywe przypomnienie wiecznej, boskiej natury Chrystusa, tego, który był, jest i ma przyjść. Ta wieczna supremacja Jezusa mówi o Jego istnieniu poza ograniczeniami czasu, zakorzenionym w boskim pochodzeniu przed ukształtowaniem świata. W przeciwieństwie do jakiegokolwiek proroka, nauczyciela religijnego lub bóstwa regionalnego, Chrystus góruje, potwierdzając swoje miejsce w bóstwie od wieczności, żyjąc w doskonałej jedności z Bogiem. Dzięki tym objawieniom Jan przypomina nam, że Jezus, który chodził po ziemi, uczestniczył w ucztach, uzdrawiał chorych i głosił miłość, jest tym samym Jezusem, który teraz jest wywyższony w boskiej okazałości. Wizja ta nie jest tylko zapowiedzią przyszłych wydarzeń, raczej odsłania duchową rzeczywistość, która istnieje nieustannie. Oczami Jana dostrzegamy wieczne królestwo w jego niedokończonej formie. Królestwo, które wzywa każdego wierzącego do życia pełnego czci, oczekiwania i wiernego posłuszeństwa aż do wypełnienia czasu. Ta scena podkreśla oczekiwanie powrotu Chrystusa w chwale, gdzie stworzenie zostanie przywrócone do zamierzonej harmonii, nieskażone grzechem i cierpieniem. Obietnica zawarta w tym objawieniu to zapewnienie ostatecznego odkupienia i odnowienia. Obietnica boskiej obecności w pełni objawiona. Podnosi zasłonę, pozwalając wierzącym postrzegać Jezusa nie tylko jako postać historyczną, ale jako wiecznego i wszechmocnego Pana, zawsze obecnego w mocy, zawsze cierpliwego w łasce. W tej transformacyjnej wizji wierzący są wzywani do dostosowania swojego życia do tej prawdy, rozumiejąc, że ich wiara nie jest zakorzeniona w micie lub historii, ale w boskiej rzeczywistości Zbawiciela, który przekracza wszystko. Niech to objawienie będzie źródłem inspiracji, zachęcając każde serce do poszukiwania głębszej komunii i prawdziwszego odbicia Jego świętości w naszym własnym życiu, oczekując dnia, w którym staniemy twarzą w twarz z naszym zmartwychwstałym i uwielbionym Zbawicielem. Podczas gdy wizja Jana na Patmos ukazała Jezusa w całym Jego niebiańskim majestacie, Jego ziemska podróż była naznaczona pokorą i służbą.
Fascynujące jest zastanawianie się, w jaki sposób ten sam boski Jezus, jaśniejący w chwale, wybrał chodzenie pośród nas jako skromny cieśla z Nazaretu. Tajemnica skromnego istnienia Chrystusa zaprasza do głębokiej refleksji nad naturą i celem Jego misji na ziemi. Jego życie ukazało boski paradoks Stwórcy stającego się częścią Jego stworzenia, nie dla władzy lub pozycji, ale z głębokiej miłości i pragnienia zbawienia i służby. List do Filipian dwa, siedem to kluczowy fragment Pisma Świętego, który rzuca światło na ten niesamowity kontrast, stwierdzając, że Jezus ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. Celowy akt ogołocenia samego siebie jest teologicznym kamieniem węgielnym, ilustrującym, że Jezus dobrowolnie odrzucił przywileje boskości. To ogołocenie nie było utratą Jego boskiej natury, ale raczej wyborem życia bez jej zalet, czyniąc boskość dostępną i dostępną. Ta decyzja nie była koniecznością, ale celem, ujawniając Jego zamiar nawiązania bliskiej więzi z ludzkością w sposób, z którym można się utożsamić. Stół warsztatowy cieśli w Nazarecie stał się sceneją tej niezwykłej pokory. Ręce Jezusa, zdolne do uspokajania burz i leczenia chorób, nauczyły się umiejętności obróbki drewna, co jest świadectwem Jego całkowitego utożsamienia się z ludzką kondycją. Dla tych, których przyszedł zbawić, świadomość, że w pełni rozumie próby i trud codziennego życia, uczyniła Jego przesłanie jeszcze bardziej przekonującym. Oznaczało to, że ten, który ostatecznie poniesie krzyż, rozpoczął swoje ziemskie życie, dźwigając ciężary zwykłej egzystencji. Chociaż postanowił pozostać ukryty w wielu aspektach swojej boskiej natury, ślady Jego chwały zostały dostrzeżone na górze przemienienia, jak zapisano w Ewangelii Mateusza siedemnaście. Tam, z Piotrem, Jakubem i Janem jako świadkami, jego twarz zajaśniała jak słońce, jego szaty stały się białe jak światło, a głos z obłoku obwieścił: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. To chwilowe odsłonięcie Jego boskiej natury służyło jako świadectwo Jego prawdziwej tożsamości, potwierdzając rzeczywistość Jego chwały, która była zwyczajowo zasłonięta. Decyzja Chrystusa, by przyjąć pokorę, rozciągała się na Jego interakcje i nauki. Szukał marginalizowanych i nigdy nie był daleko od tych odrzucanych przez społeczeństwo. Jego przypowieści mówiły o przebaczeniu i prawdach Królestwa dostępnych dla wszystkich. Nawet wybierając swoich naśladowców, Jezus wybierał rybaków i poborców podatkowych, osoby bez pozycji społecznej, ale odpowiednie naczynia do Jego przesłania. Jego obecność wśród nich głosiła, że Królestwo Boże jest inkluzywne i przemieniające, otwarte dla pokornego i skruszonego serca.
Cuda Jezusa, takie jak nakarmienie tłumów czy uzdrowienie chorych, miały głębokie znaczenie. Nie były tylko demonstracjami mocy, ale aktami współczucia, ilustrującymi królestwo, w którym ludzkie potrzeby spotykają się z boską obfitością. Te cuda, podczas gdy pokazywały Jego władzę nad stworzeniem, były dokonywane z serca sługi, wzmacniając pojęcie, że przyszedł, aby służyć, a nie aby mu służono. Na przykład nakarmienie pięciu tysięcy było dowodem boskiej opieki, troski i odwrócenia ludzkiego braku w obliczu Bożej wystarczalności. Co więcej, jego ostateczny akt pokory nastąpił poprzez krzyż. Ukrzyżowany, zademonstrował szczyt ofiarnej miłości. Oto Król Królów, oddający swoje życie za zbawienie ludzkości, akceptujący śmierć zarezerwowaną dla przestępców. To było ukoronowanie jego misji, nie ziemski tron, ale miejsce wśród grzeszników, oferujące odkupienie. Poprzez swoją ofiarę otworzył drogę do pojednania z Bogiem. Pokora Chrystusa ilustruje błogosławieństwo błogosławieństwa, podkreślając, że prawdziwa wielkość w Królestwie Bożym wynika ze służenia innym w miłości. Ta zmiana paradygmatu zaprasza wszystkich naśladowców Chrystusa do naśladowania Jego pokory, wybierając służbę zamiast samouwielbienia. W świecie opętanym władzą, Jego życie wzywa do refleksji i transformacji, powrotu do wartości współczucia, miłości i prawdziwej pokory. W pokornym istnieniu Chrystusa znajdujemy zaproszenie, wezwanie do zbliżenia się do tego, który wybrał chodzenie naszymi ścieżkami, znoszenie naszych zmagań i ostatecznie przekształcanie naszego życia swoją miłością. Ta pokora nie umniejsza Jego chwały, ale ją wzmacnia, dodając głębi portretowi Zbawiciela, który jest zarówno potężny, jak i czuły, boski i dostępny. Jego życie jest świadectwem, że w pokorze tkwi siła, a w służbie chwała. W ogrodzie Getsemani, przed aresztowaniem i ukrzyżowaniem, Jezus wypowiedział słowa, które rozbrzmiewają głębokimi prawdami o Jego boskiej naturze. Jak zapisano w Ewangelii Jana siedemnaście, Jezus podniósł oczy ku niebu i rozmawiał z Ojcem, odsłaniając głębie swojej wiecznej i boskiej tożsamości. Modlił się: Ojcze, uwielbij mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. Te słowa ujawniają coś więcej niż tylko tęsknotę za przywróconą chwałą, deklarują rzeczywistość, która wykracza poza czas i przestrzeń, potwierdzając preegzystencję i boskość Jezusa Chrystusa. Modlitwa w Ewangelii Jana siedemnaście otwiera okno na tajemniczą i wieczną relację między Jezusem a Ojcem, relację charakteryzującą się doskonałą jednością i wspólną chwałą.
Wyrażenie posiadania chwały zanim świat powstał mówi o współwieczności Chrystusa z Bogiem. To nie jest zwykłe roszczenie, to deklaracja boskości. Zanim nastąpiło stworzenie, zanim sam czas rozwikłał swoją miarę, Chrystus był tam, otoczony chwałą Ojca, intymnie dzieląc boską istotę. To objawienie ostro kontrastuje z pokornym ziemskim życiem, jakie prowadził Jezus, tematem zbadanym w poprzednim rozdziale. Będąc na ziemi, postanowił odłożyć tę chwałę, przyjmując postać sługi, ale jego boska natura pozostała nienaruszona. Ta boska natura jest kluczowa dla zrozumienia, kim naprawdę jest Jezus. Nie jest On tylko nauczycielem lub prorokiem, jest wcielonym Bogiem, Słowem, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. W całym Nowym Testamencie boska natura Jezusa jest powtarzającym się potwierdzeniem. W początkowych wersetach Ewangelii Jana słyszymy: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ta deklaracja podkreśla jedność i tożsamość Słowa, Jezusa, z Bogiem. Ponadto w liście do Kolosan dwa, dziewięć Paweł wzmacnia tę prawdę, stwierdzając: albowiem w Chrystusie mieszka cała pełnia bóstwa w postaci cielesnej, ujmując tajemnicę wcielenia, że Chrystus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. Starotestamentowe proroctwa i Pisma Święte dodatkowo oświetlają ten aspekt natury Jezusa, zapewniając spójność i ciągłość biblijnej narracji. Księga Izajasza czterdzieści dwa, osiem oświadcza: Ja jestem Pan, to jest moje imię. Nie oddam mojej chwały innemu ani mojej czci bożkom. To wyłączne roszczenie do boskiej chwały, znajdujące się wyłącznie w Jahwe, jest zasadniczo dzielone z Chrystusem, potwierdzając, że Jezus jest rzeczywiście wcielonym Jahwe. Ten proroczy głos podkreśla, że Jezus nie jest inną istotą oddzieloną od Boga, ale raczej dzieli wieczną chwałę jedynego prawdziwego Boga. Rozpoznanie tej boskiej natury nie jest jedynie ćwiczeniem akademickim. Leży ono w sercu wiary chrześcijańskiej. Wieczna i boska natura Jezusa zapewnia wierzących o autentyczności i skuteczności ich zbawienia. Gdyby Chrystus był kimś mniejszym niż Bóg, odkupienie, które oferuje, byłoby niekompletne. Ponieważ jest w pełni boski i wiecznie istniejący, Jego ofiara ma moc zadośćuczynienia za ludzki grzech i pojednania nas z Bogiem. Zrozumienie boskiej natury Jezusa wpływa również na to, jak postrzegamy Jego nauki, autorytet i obecność w naszym dzisiejszym życiu. Gdzie jednostki poruszają się po świecie pełnym niepewności, pewność boskiej natury Chrystusa oferuje stabilność i nadzieję.
Pozostaje On suwerennym Panem, który trzyma wszystko razem, stałą obecnością pośród naszych prób. Co więcej, to zrozumienie wzywa wierzących do odpowiedzi w uwielbieniu i posłuszeństwie. Rozpoznanie wiecznej chwały Chrystusa popycha nas do przypisywania Mu wartości nie tylko ustami, ale naszym życiem. Rzuca nam wyzwanie, aby dostosować nasze działania do rzeczywistości panowania Jezusa i boskiego autorytetu, co prowadzi do przemiany, która odzwierciedla wartości i miłość uosabiane przez Chrystusa. Gdy przygotowujemy się do rozwijających się refleksji nad Księgą Objawienia, która uchwyciła odsłonięcie Jezusa w całej Jego chwale, to zrozumienie Jego boskiej natury służy jako kamień węgielny. To ten boski i wieczny Chrystus chodzi pośród swojego ludu, wzmacniając i prowadząc Kościół pomimo ziemskich prób i udręk. Nadchodzący rozdział zagłębi się w ten temat, oferując zapewnienie i wezwanie do życia w świetle suwerenności i królewskości Jezusa. W istocie odsłonięta chwała dzielona z Ojcem służy jako boska tkanina przepłatana nićmi wieczności i majestatu. Mówi o miłości, która obejmuje wieki, mocy niezmienionej przez upływ czasu i obietnicy ostatecznego przywrócenia i panowania. Jezus, Alfa i Omega, wzywa nas, abyśmy pojęli tę prawdę, mieszkając w obecności Ojca i Ducha, związany miłością, zdefiniowane przez boskość i przeznaczone, aby poprowadzić nas do wiecznej wspólnoty z Bogiem. Gdy zagłębiamy się w tajemnice zawarte w Księdze Objawienia, skupiając się na jej powołaniu do Kościoła, znajdujemy się na skrzyżowaniu boskiej wizji i ziemskiej walki. Wystarczalność Chrystusa, Jego wyższość i rola suwerennego króla nad wszechświatem są potężnie ujęte w objawieniu, szczególnie w objawieniu Jezusa dla Jana. W objawieniu jednego zostajemy wprowadzeni w scenę, która zmienia perspektywę Kościoła z ziemskiego zamieszania na wieczną pewność. Jezus jest przedstawiony jako kroczący pośród złotych świeczników, symbolizujących same kościoły. Tutaj odkrywamy nie tylko odległe bóstwo, ale kogoś, kto jest intymnie obecny w każdym aspekcie życia swoich naśladowców, oferując siłę i przewodnictwo pośród przeciwności. Kościoły, którym Jan przekazuje swoją wizję, spotkały się z poważnymi prześladowaniami, groźbami z zewnątrz i od wewnątrz oraz naciskami społecznymi, które próbowały o je od lojalności wobec Chrystusa. Dla tych walczących społeczności obraz Jezusa kroczącego pośród świeczników jest głębokim zapewnieniem o Jego panowaniu i opiekuńczym nadzorze. Ten obraz wzywa Kościół wówczas i dziś do uznania Jezusa nie tylko za postać historyczną lub przyszłą nadzieję, ale jako panującego króla zaangażowanego w trwające życie Kościoła.
Kiedy Jan mówi o zobaczeniu kogoś podobnego do Syna Człowieczego, objawienie godzina pierwsza trzynaście, odzianego w królewską władzę i posiadającego mądrość, która bada serca i umysły, jest to bezpośrednie zapewnienie dla Kościoła każdego wieku, że Jezus zna, widzi i rozumie każdą próbę i triumf, z którymi mierzy się Jego lud. Obraz objawienia ukazuje szersze spektrum roli i autorytetu Jezusa. Stoi w majestacie, Jego obecność budzi podziw, a jednocześnie jest blisko związany ze swoim ludem. Nasze postrzeganie Jezusa musi wykraczać poza z góry przyjęte pojęcia. Nie jest On tylko Zbawicielem, który działał w przeszłości, ale suwerennym władcą aktywnie kierującym historią w kierunku zamierzonego wypełnienia. Narracja przypomina Kościołowi, aby żył w świetle tej prawdy. To kluczowe przesłanie, które wykracza poza cześć dla Jezusa jako moralnego wzoru, do uznania Jego ostatecznej suwerennej władzy. To zmienia naszą perspektywę. Nasze życie ma być zorientowane na to, kim On jest teraz, królem i sędzią, orędownikiem i towarzyszem. Ta ciągła obecność Chrystusa wśród świeczników służy jako napomnienie do wierności pośród przeciwności. Kościoły w Azji Mniejszej były uwikłane w fałszywe nauki, moralną swobodę i kulturowe kompromisy podobne do tego, z czym wiele kościołów mierzy się dzisiaj. Wezwanie jest jasne: trzymajcie się mocno prawdy, bądźcie pilni w miłości, podtrzymujcie czystość doktryny i znoście cierpienie, ponieważ są to znaki Kościoła zgodnego z wiecznym Królestwem Jezusa. Przesłanie nadziei, odzwierciedlające Jego autorytet i opiekę, odbija się echem w czasie w naszych obecnych okolicznościach, wskazując nam na centralną rolę życia zgodnego z królewskością Chrystusa. Pośród prób, które mogą wydawać się przytłaczające, objawienie wskazuje wierzącym potężną prawdę. Jezus już zwyciężył. Posiada klucze śmierci i Hadesu, zatem każda przeszkoda, z którą mierzy się Kościół, jest pod Jego kontrolą. Jaki jest to głęboki zakasini. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią i wynikająca z tego suwerenność zapewniają nas, że żadne zagrożenie, czy to widoczne, czy niewidoczne, nie może oddzielić nas od Jego miłości i celu. Jego objawienie dane Janowi podkreśla, że nawet gdy panuje chaos i szaleją prześladowania, Kościół jest podtrzymywany przez Jego potężną obecność i jest wzywany do dostosowania się do Jego ostatecznego planu. Ta boska perspektywa zmienia nasze podejście do przeciwności, zachęcając do odporności zakorzenionej nie w naszej sile, ale w niezachwianym autorytecie Jezusa. Ostatecznie objawienie jest donośnym wezwaniem dla Kościoła, aby pozostał niezłomny w swojej tożsamości i misji, naciskając naprzód z pewnością zwycięstwa Chrystusa jako swojego sztandaru.
Zachęta nie polega jedynie na wytrwaniu, ale na rozkwicie pod Jego panowaniem, wiedząc, że Jezus, chwalebny, majestatyczny i suwerenny, kroczy pośród nas. Zmuszając Kościół do patrzenia poza obecne zmagania i do spoczywania w wiecznej prawdzie o panowaniu Jezusa, objawienie na nowo orientuje wierzących, aby skupili się na życiu, które czci Go jako Pana, Zbawiciela i Króla. W tym tkwi sedno Jego powołania, rozpoznanie trwałej obecności i autorytetu Jezusa, pozwalając, aby to zrozumienie zainspirowało żywe, wierne świadectwo, które odzwierciedla Jego chwałę dla obserwującego świata.